Cześć, z tej strony Paweł z To Ja Go Tnę, a dzisiaj pokażę Wam unboxing Game Master's Kita do Legendy Pięciu Kręgów. W zasadzie jest to ekran mistrza gry z dołączoną do niego przygodą i zasadami dotyczącymi klanu Żółwia. Dostajemy to w postaci obciągniętej folią, której już tutaj nie mamy, takiego małego czegoś. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą zobaczymy, jest kartka papieru, która nie ma żadnego zastosowania. I chyba chodziło o to, że ekran mistrza gry nie wygląda jakoś porywająco z żadnej strony. Sam ekran mistrza gry <clears throat> należy do tych troszeczkę większych i wyższych. Osobiście wolę nieco niższe ekrany, takie jak na przykład do Dungeons and Dragons 5. edycji. Tutaj faktycznie jest nawet dosyć ładny. Z tej strony mnie dziwi, że po prostu nie sprzedałem tego w ten sposób. No, jak widać, ktoś dostał dobrą ofertę na dużo papieru. Ekran mistrza gry, oczywiście wszystkie możliwe zasady, jakie mogą być przydatne. Fajna rzecz, która nie zawsze się pojawia przy ekranach mistrza gry, strona, na której znajdziemy dokładne zasady. Dlatego nawet jeżeli nie pamiętamy jakiegoś szczegółu, czy to dla poziomów trudności, dla postawy, dla wydawania punktów Void, czy jakichkolwiek innych, no to mamy tutaj też konkretną stronę, na której znajdziemy. Mamy tutaj oczywiście typowe rzeczy, które przydarzają się naszym graczom, typowe właściwości obiektów, które można sobie ubrać, nosić, używać, cokolwiek. Mamy tutaj oczywiście kolejność inicjatywy omówioną. Fajna rzecz, jeżeli walczycie dużo, ataki krytyczne i efekty trafień krytycznych. Co tu się jeszcze często przydaje? O, Ninja, Giri, ja nigdy nie pamiętam, gdzie to jest w podręczniku, a zawsze można do tego zajrzeć. Ekran mistrza gry ma z tyłu całkiem ładną, może nie jakąś super czy niesamowitą, no ale tak jest bardzo wysoki. Dobrze to widać tam? Dobrze to widać. Ale tak jest bardzo wysoki. <clears throat> Także jeżeli macie wyższy stół, niższe krzesło, to niestety będzie problem z bawieniem się w świstaka wyglądającego z norki. No, wygląda to nie najgorzej, zasady są, nie jest źle. Ostatnim elementem tego zestawu mistrza gry jest takie coś. To jest opisane również jako zestaw mistrza gry, nie wiem jak to właściwie nazwać. Tutaj w środku znajdziemy po pierwsze przygodę Dark Tides oraz zasady dotyczące klanu Żółwia. Jest to dodatkowy klan. Jeżeli twój mistrz gry ci pozwoli, albo ty, mistrzu gry, chcesz ułożyć sobie przygodę z kimś takim, no to bez większego problemu tutaj znajdziesz informacje. Oczywiście nie ma ich tutaj za dużo, ale jest to niewielki klan. Klan Żółwia.
Zajmuje się przede wszystkim oficjalnie pilnowaniem fragmentu murów w Otosan Uchi, nieoficjalnie zajmuje się handlem z gaijinami i pilnowaniem gaijinów. W ten sposób nieco się będzie pokrywał z klanem Modliszki, więc jeżeli klan Modliszki dla Ciebie z jakiegoś powodu nie jest fajny, klan Żółwia może go zastąpić. Na dodatek ma oficjalne pozwolenie na handlowanie z gaijinami, w przeciwieństwie do klanu Modliszki, który tak niby może, niby nie może, zależy od tego, który podręcznik się czyta. Wracając może do tej broszurki na chwilkę. Tutaj mamy przygodę. Jak w większości przygód, tutaj mamy oczywiście mapkę, jest omówiona wioska, w której dzieje się przygoda, Slow Tide Harbor, opis kto jest kim. Tutaj z jakiegoś powodu jest pan Arab. Przyznam, że jeszcze nie przeczytałem tej przygody, nie jestem pewien, co pan Azif the Smooth robi w tej przygodzie, ale na pewno jest nietypowym NPC-em. Nie spodziewałbym się Arabów tutaj. Tutaj mamy więcej informacji na temat tworzenia postaci z klanu Żółwia. Mamy tutaj informację, co twoja postać wie, co dla ciebie oznacza kod Bushido, tak jak dla każdego innego klanu. Mamy tutaj oczywiście nową szkołę, szkoła Kasuga Smuggler. No i tutaj mamy też oczywiście przygodę, która jest tutaj dokładnie opisana. <clears throat> Więcej potencjalnych śledztw, które możemy tutaj mieć. Tak jak mówiłem, nie przeczytałem jeszcze tego do końca. To jest faktycznie unboxing tutaj. Jestem równie zaskoczony jak wy co do tego, co tutaj jest w środku. Tutaj mamy kolejne postacie, które można tutaj spotkać. Oczywiście statystyki dla tych postaci to jest rzecz, która zawsze powinna być, a niestety nie zawsze się zdarza. Więcej statystyk, więcej statystyk. Akt drugi, czyli to dalej jest przygoda. Interesujący skład. Mam wrażenie, że do tej pory przygody, które widziałem w drukowanych podręcznikach, były trochę inaczej składane, dlatego też jestem nieco zaskoczony. No i oczywiście nagrody dla graczy, ilość expa, <clears throat> ilość honoru, ilość chwały, w zależności od tego, co twoi gracze faktycznie zrobili. No i to, co widać, kiedy to kupujemy z tyłu. Skład. Ten produkt zawiera w sobie 32-stronicową książeczkę oraz czteropanelowy ekran mistrza gry. No, jak widać, nasz jest w pełni wyposażony, nawet ma dodatkową kartkę, która nie jest tutaj zawarta, a która chyba do niczego nie służy. Także dla kogo w ogóle jest ten produkt? Jeżeli prowadzisz często, dużo, jeżeli masz sklerozę co do tego, gdzie coś w podręczniku jest lub nie chcesz go mieć cały czas otwartego, ekran mistrza gry na pewno Ci się przyda, dlatego że tam są ściągi. Jeżeli masz handouty, jeżeli masz przygodę i nie chcesz, żeby gracze zaglądali Ci w notatki, Na pewno cię to zasłoni, nawet bardzo skutecznie by cię zasłoni. Problem jest taki, że prawdopodobnie zasłoni ci też większą część stołu. Cóż, dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki, gdzie może będzie coś więcej na temat legendy i na pozostałe filmiki z naszego kanału również zapraszamy. Cześć!